Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks i razem ze mną jest Adam.
No siema.
Mam nadzieję, że znowu kolejna bitwa będzie fajnie udana, miła, sympatyczna i będzie owniąca. Dobra, czym jedziemy?
Ja jadę isem.
Aha, no dobra.
<laughs> Nie, dobra. To będzie masakrycznie.
<laughs> Jest siódemka, nie! Tylko nie
To ja mam coś lepszego.
S to jest chyba tier 10.
No.
Ty już masz tier 10, naprawdę.
No, jeszcze brakuje mi ten. Co do niektórych to jeszcze mi trochę brakuje. Ja jeszcze potrzebuję tak. Artylerii, znaczy ten.
Dobra, jedziemy razem i mnie chronisz przed KW.
Tak będę znowu tankował.
Idziemy gankować.
Minions have spawn.
30 sekund do minionów. Minions has spawn.
Za bubla ci.
Double penta. What you? Ale KW to jest taki zjebany czołg. On tak mnie naparza.
Ja włączyłem przez przypadek internet.
O, kliknę F1. Dowiedziałem się dużo. Niszczyciele czołgów, działa samobieżne. O, właśnie widzę, że dodali znaczniki pojazdów. Sojusznik, wróg, podstępny zabójca, towarzysz z plutonu.
Okej, dobra.
To taki bajer.
Tam. O. Dobra, idziemy na lewo może. Po prostu.
Nie lepiej na prawo i tutaj przykampić? Jak to wszystkie dobre czołgi robią?
No jak w sumie jak chcesz.
Nie zapomnę, jak kiedyś tutaj w tym miejscu, wokół tego budynku, jeździłem i zabijałem T1 Heavy i miałem 6 killi i wykarowałem grę. Dostałem 3 osiągnięcia w jednej bitwie. Znaczy zostałem bohaterem bitwy. Chyba specjalistę, stalową ścianę i snajpera, z tego co pamiętam. Jakoś tak.
No coś, ja też tak miałem zazwyczaj. Ale więcej niż 3 też nie miałem zrobić.
Znaczy więcej niż 3 chyba się nie da.
Da się.
Bo byś musiał jeszcze okupować bazę, <laughs> wykryć wszystko.
<laughs> No tak, chyba. Tak. Jesteś zwiadowcą.
Jestem Poczekaj, czekaj, coś tu jedzie, tylko nie wiem skąd. Tutaj KW. Ej, jakim cudem to mnie trafiło? A to jest... Co to jest za czołg?
Nie, nie, nie.
Ale ja go trafić nie mogę, on we mnie naparza.
A dobra.
Czekaj, cofnij, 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 cofnij trochę. O, tu będzie dobrze. Jedziesz do nas, gościu? Chodź, ja tu już na ciebie czekam. A wiem, że ty tam jesteś. A ty wiesz, że ja tu jestem. Oni mają artylerię.
Nie, to chyba nie artyleria. Poczekaj. No nie.
Ten N2 medium tank coś próbuje. Chodź go wypchniemy, można?
<laughs> O! Czekaj, czekaj. Ty jesteś też. Pchamy go.
No nie da rady. Ej, blokujesz mnie! <laughs> Dobra, mamy obronę!
Chodź. To jest. Ej, posuwaj go. Posuwaj go.
<laughs> Gościu pewnie nie wie, co się dzieje. Poczekaj.
Ty, ja ciężko strzelam. O, trafiłem, dobra. Dobra osłona.
Wiesz o tym, że tylko my tu siedzimy i nic nie robimy tak naprawdę. Poczekaj, bo ja ci zasłaniam. Super, uszkodzili mi wieżyczkę!
O, dobra.
Bez wieżyczki nic nie mogłem.
O, ej, jak chyba.
Dobra, powiem tak, nie pokazaliśmy klasy.
A, dobra.
<laughs>
Fajnie, że to zrobiłem. To, jak to wygląda, nie? Trzy wraki. Takie trzy.
Takie trzy wraki obok siebie. Jezu, ile dymu, ja nic przez ten dym nie widzę.
Dobra.
Dobra, <laughs> nie chcę patrzeć na kompromitującą bitwę, więc wyjdź z bitwy. Tak będzie najlepiej i najbezpieczniej. O, ty patrz. <laughs> Właśnie się skończyło. 4600 kredytów zarobiłem.
Dobra.
Dobra, ja jeden, czyli.
Malinówka.
Och, ja tej mapy dawno nie widziałem. Dobra, ja na chwilę ZW. Pogadaj coś tam do widzów w tym czasie, jak mnie nie ma.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Tak. Mam nadzieję, że...
Dobra, jestem z powrotem. Coś się tu wydarzyło przez ten czas, jak mnie nie było. Pewnie widzowie się zanudzili, jak patrzyli na Argeena, który patrzy się w przód. Gdzie ty tam pojechałeś?
Już nie wiem, tutaj bitwę się trzeba wiesz, sobie sprawdzić. Oj, przecież. 3-0.
Dobra, jedź, tankuj.
Co?
Boczkiem, boczkiem pojedziemy.
Dobra, spróbujmy.
O, już niszczyciela widzę.
No, nie wiem, czy to jest mądry pomysł, ale...
Znaczy, ej, właśnie widzę. Wiesz co, cofaj, cofaj, cofaj.
To już dobra, już teraz to ja już będę ten. Już teraz nie zdążę.
Uuu.
Dobra, nie zostawię cię tam. Jadę!
Nie!
Trafili nas w gąsienicę.
Uwierzcie moje
Nasz celowniczy oberwał. Będzie ciężko w coś trafić.
To było wspaniałe.
To była szarża!
Tak, serio.
Husaria! Tak walczy polska kawaleria!
Nie.
Dobra, wyjdź z bitwy. <laughs> Możemy zagrać coś innego. Czym ja tu pojadę? Dobra, to pojadę T1 Heavy.
Mi zostaje się tylko Wolverine. Albo Tetrasz.
Że co?
No Tetrasz taki ten, czołg, który można dostać tylko po SMS-em leci. Na konto. To jest... Robi się. No chyba jest.
Lol, ja bym nie chciał wysyłać SMS-a, żeby mieć Tetrasza.
No wiem. Uwierz mi, ja myślałam, że to jest jakiś lepszy czołg. Pomyliłem się, to jest tier chyba drugi.
Ja miałem czołg... No mi widz dał te kody promocyjne i miałem test 27.
A, to ja znam to. To jest ten ruski.
Co?
To jest ten ruski, nie?
Tak, tak. Fajnie mi się nim jeździło, ale go sprzedałem, bo myślałem, że drugi kod zadziała, a się okazało, że nie działa, bo został ten kod już użyty.
O, ja też miałem.
I później gdzieś tam przeczytałem, że nie można używać dwóch takich samych kodów na jednym koncie. Wiesz, z tym samym bonusem.
A, no.
No tak troszeczkę nubsko, no ale dobra. Nie będę z tego powodu płakał, że straciłem te 127. Mam w ogóle 8 miejsc w garażu, chociaż w ogóle nie kupowałem.
Ja mam o wiele więcej miejsc w garażu. Bo ja mam jeszcze tyle czołgów, że naprawdę. Ja mam takiego zwanego Trumpka, Romansa właśnie potrzebuję go. Czekaj, co ja tam mam jeszcze? Wolverina, B1, Panterkę, no E50, różne takie po prostu.
No też nie lubię sprzedawać czołgu, bo jak już mam czołg, to wolę go mieć i...
Znaczy ja wiesz, ja wolę sobie zawsze zrobić czołg na maksa, nie? Każde ulepszenie i każde wszystko po prostu.
Dobra, ja mam takie pytanie, dlaczego my pojechaliśmy na górkę, jak tu jest nasza zagłada? Zobacz, co się tam dzieje.
Dobra, my odciągamy uwagę. Ej, nasi tam...
KWIS jedzie, nie wiem, czy widzisz.
Czekaj. Czekaj, ja to będę pilnować.
Wjechałeś tam? Nie. Czekaj, wait. Wait, what? Czekaj, ja tu stoję za kamulcem. Wyjeżdżam! I ginę. O, ty patrz, jeszcze nie.
Czekaj, wykrywasz.
Ups. Prawie w wieżę znowu trafili.
O, trafiłem się.
Głupi kamulec. Pod nami coś jest. Jadę tam, może nie zginę.
Czekaj, trzeba z tyłu masz. Ja to będę im ten. Strzelał.
Wiem, że tu jesteś. O Jezu.
Tigrys dwójka. Ej, nie, to
To się obraca do mnie, to się obraca. To się obraca. To się obróciło. To był Tiger.
czekaj, tu pancerz czwórkę.
Widzę PZ-kę. Bij w nią. Zniszczymy ją.
O, coś tam. Dobrze.
Dobra, coś się udało. Przynajmniej te odcinki będą jakieś w końcu zróżnicowane, a nie ja jadę i ginę. Zostaw mnie! Zostaw! Nie! Zostaw! A! Widz mi pisał, żebym zakupił do T1 Heavy Up ten, naprawę.
Naprawiliśmy gąsienicę, jedziemy dalej.
Ale stwierdziłem, a po co mi? Mam dobrego inżyniera.
Tak jakby. Skrzynka naprawdę jest też dobra.
No właśnie o niej mówię.
Tylko ona jest droga jak cholera.
Ona chyba kosztuje 50 za użycie, za jedną sztukę.
Nie, 500. 500.
500? O Jezu. Jak było to darmowe, jak był darmowy gold, to można było na takie rzeczy sobie pozwolić, bo wtedy to się zbierało dużo expa, dużo golda.
Była otwarta beta, nie?
No, to było właśnie fajne. A będziesz brał udział w tym World of Waparlelness? Jakoś tak się wymawia. <laughs>
Co to jest? To jest...
O samolotach.
A, to ja słyszałem to. Tylko ja na razie próbowałem tam, patrzyłem, co jest z tym, ale... Nie.
Jeszcze nie ma otwartych beta testów. Wszystkie osoby, które brały udział w otwartych beta testach na tym, w WOcie miały dostać klucze do zamkniętej, ale czy to prawda?
No ja w każdym razie chyba nie wiem, czy dostałem.
Ja tam nic nie dostałem, więc...
Ja też nie. Może na e-mailu, ale no też to sprawdzam. To też tam jest ten, podobno też ma być... Tam się będzie też pływało statkami też strzelało.
No ale to będzie nudne, ja jestem tego pewien.
O!
Naprawdę mnie trafił.
Naprawdę.
Ale nie, to KWIS mnie zabił w tym momencie.
Tam z tej wyspy, nie wiem, czy go widzisz.
Ja nawet się tam nie wysuwam.
I francuski czołg też stoi na wyspie.
Czy ja tu może jak będzie jechał ten tyger, to go wykryję.
No, tam Tiger ma mało HP. Mu chyba z 11% zostało.
Co prawda.
T32 się bije z Tigerem dwójką też. Oni za dużo tych Tigerów mają. Stanowczo.
No i przez to oni mogą wygrać. A, dobra. Jadę. Dobra, to jest tyger. Rozwalić go. Proszę państwa.
Patrz, to ma 12 HP. Uważaj tylko na KWIS tam na tym.
A, dobra.
Jaki mis!
<laughs> Fajnie, że coś robię.
Do KWIS strzelaj! Masz go wyłożonego jak na tacy, jak dla mnie.
Co? <laughs> No nie strzelałem w niego.
<laughs>
<laughs> To było dobre.
I widzę tylko taki pocisk leci w twoją stronę. I nie ma cię. Dobra, wyjdź z bitwy.
To było dobre. Się ulałem.
No tak. Dobra. Powoli kończy nam się czas, więc do zobaczenia w następnym odcinku właśnie Zagrajmy w World of Tanks i razem ze mną był Adam.
No.